Cisza na planie. Kamera poszła.
Trochę. Jak się kurzy z lamp, to znaczy, że są używane. Cześć, nazywam się Mateusz, przyjaciele do mnie mówią Kopij, dlatego D J Wodzirej Mateusz Kopij. Jeżeli szukacie oprawy muzyczno-oświetleniowej, to serdecznie Was zapraszam. Co mnie wyróżnia? To przede wszystkim to, że wesela i Wasze imprezy piszemy na miarę. Nie chcecie muzyki disco polo? Nie ma problemu, po prostu jej nie będzie. Chcecie muzykę disco polo? To oczywiście odpalamy, ponieważ wspólnie ustalamy cały scenariusz imprezy. Tego, czego nie mogę Wam zaoferować, to przede wszystkim długich oczepin, zabaw z piciem alkoholu i erotyką. Zabawy z lat dziewięćdziesiątych odkładamy do lamusa. Przede wszystkim angażuję cały parkiet, maksymalną liczbę gości, bez różnicy na wiek czy fizyczność. Dlatego animacje taneczne i się bawimy. Jeżeli nie chcecie mieć kolorowych twarzy na zdjęciach, nie ma problemu, u mnie tylko światło ciepłe i przede wszystkim barwa biała, czyli będzie elegancko i ekskluzywnie. Ale jeżeli zastanawiacie się, czy D J, czy zespół, mam na to rozwiązanie, aby jeszcze bardziej rozgrzać parkiet i żebyście jeszcze mocniej usłyszeli te dźwięki, to propozycja: perkusja albo saksofon. Wybierzcie sami. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu, a ja mam nadzieję, że widzimy się niedługo na waszej imprezie. Do zobaczenia, cześć!
Watch this, I'ma show you how I do it. Like a pro, gotta hustle, get through it.